Hej, hej, cześć moi drodzy, z tej strony Docentus, witam na moim świecie. Dzisiaj zrobimy sobie pojazd, poradnik do pojazdu i będzie to taki S U V policyjny. Ponieważ nie mam zbyt dużo czasu na nagrywanie na YouTubie, postanowiłem zrobić coś prostego, bardzo szybkiego i e, łatwo się wam to wybuduje, ale jakiś tam odcinek będzie. Ostatnio jestem pracą zawalony i niestety nie mam czasu na nagrywanie. No i ta temperatura, o, chyba u was też jest. Dobra, robimy koła. Pomiędzy kołami jeden wolnego, a tutaj raz, dwa, trzy, cztery odstępy i kolejne koła dopiero są. No i teraz tak, tutaj łączymy sobie to wszystko takim mostem. No, wskakuj tutaj, o, dość proste. Tutaj i tutaj też. I z tej strony zróbmy tak samo. Myślę jeszcze, że tutaj z tyłu zrobimy o jeszcze jeden. Coś takiego. Niezbyt trudne do zrobienia, ale myślę, że pójdzie jakoś. Dobra, i teraz tak. Yy, zrobimy sobie tak. Blok czarnej wełny weźmiemy. Damy jeden tu, jeden tu. Tu damy odstęp i tu damy i tu kolejne dwa. To wyrzućmy, to na razie jest nam niepotrzebne. I na końcu też damy tu i tu blok czarnej wełny, czyli zobaczcie sobie, jak to wygląda. No i dobra, jak to już mamy, to moi drodzy, następną rzeczą, którą musimy zrobić, się zastanawiam, zróbmy sobie może coś takiego. Zróbmy w tę stronę schodek i tu nad schodkiem zrobimy sobie jeszcze jeden blok. Tutaj o, dwa całe takie zrobimy. Jeszcze jeden blok półpłytki, półpłytki, no i mamy taki jakby błotnik, taki dość duży, coś takiego. Weźmiemy sobie teraz tak, weźmy sobie, może zróbmy tu przód, czyli tu będą nasze światełka i zróbmy tył, tu też będą nasze światełka. Z przodu zrobimy, jeżeli gracie na survi, no to zróbcie sobie z glowstone'u, ja tutaj dam o Takie światła, one wyglądają jak takie troszkę opancerzone, to mi się podoba. A z tyłu tradycyjnie sobie damy blok czerwonego kamienia. Tu i tu. Dobra, i tu też możemy dać, o, cały. I na razie mamy to tak zrobione. Kolejną rzeczą, którą będziemy robić, moi drodzy, to zróbmy jeszcze, oj, nie tu, tu po środku wypełnijmy sobie to tu i tu pełnym blokiem. I teraz tak, weźmy sobie szkło i tu nad kołem zacznijmy i zróbmy takie trzy klocki i tu naokoło tego szkła przejedziemy sobie kwarcową półpłytką. O, czyli taki daszek. Natomiast tu zrobimy coś takiego i takiego. O, i tu zakończymy znowu półpłytką. Czyli żeby tam nam takie mm, okienko zostało. Tak to wygląda w tej chwili. Kolejną rzeczą weźmiemy sobie tu, pożyczymy yy, lusterka, ale to nie będą lusterka, tylko wstawimy sobie o taką tutaj dekorację tu i tu. Aha, myślę, że tyle. I teraz zrobimy jakiś silnik. Zastanówmy się. Weźmy może piecyk. Postawmy tutaj. Zasłońmy to drabinką. O właśnie. I teraz tak. Bierzemy biały dywan i damy tu a, z shiftem. Staniemy sobie tu i tu z shiftem dajmy tak. Biały dywan również będzie szedł tu, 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 tu i tu. Coś takiego. I teraz tak, jeszcze się zastanawiam nad jedną rzeczą, bo też czarny dywan będziemy sobie tutaj kładli. Na przykład tu, tu, tu i tu. Damy może tu i tu. Ale zróbmy jakieś fajne koguty. Weźmy komparator i weźmy sobie dźwignię. I ten komparatorek postawmy tak i tak i dźwignię. Dobra, postawmy dwa komparatory tak. Zróbmy takie anteny tutaj. I tyle. Dobra, co tu jeszcze nam brakuje? Weźmy sobie Tabliczkę i zróbmy z przodu pach, pach i pach. Porządny zderzak, nie? Mamy zderzak. Myślę, że tutaj też tabliczka by się nam przydała, jako takie drzwi. Też tutaj. No i z tyłu. Tak, i napiszmy policja. Też tam jeden z moich widzów napisał, tu jak po angielsku, to czemu po polsku nie lepiej napisać policja, więc piszemy, nie ma problemu. Jest policja polska. Co prawda nie mają takich samochodów, ale jest. Pach, pach. I z tej strony też kółko tu, tu, tu jeszcze jeden przycisk możemy dać. Albo nawet, ale trafiłem ładnie, dobra. Albo nawet możemy tutaj zrobić, o, podwójne tabliczki. Chyba na to lepiej będzie wyglądało. Pewnie. Super. E, czy ja coś jeszcze tu chciałem zrobić? Tak się zastanawiam. A jakby to wyglądało, gdybym zrobił tu i tu dywanik? Możecie tak zrobić. Nie musicie. Jak chcecie. Jak chcecie, możecie. Jak nie chcecie, nie musicie. No i dobra, moi drodzy, no mamy zrobiony bardzo prosty suwik policyjny. Mam nadzieję, że się Wam podoba. No też ładnie wygląda. Włączmy jeszcze cienie. No i na cieniach też się ładnie prezentuje. Bardzo ładnie. No myślę, że jakaś tam mała inspiracja, bardzo szybka dla Was jest i się podoba samochodzik. Także jeżeli się podoba, udostępniajcie, lajkujcie. No i widzimy się w następnym poradniku. Trzymajcie się. Pa, pa!